Dzień dobry, chciałbym Państwa prosić o poparcie dla moich wystąpień na likwidację szamanizmu w Polsce, więc oczywiście tutaj już dawno, jak Państwo wiecie, występowałem tym aktem oskarżenia Biblii, a niezależnie od tego w marcu tego roku, konkretnie 9, wystąpiłem do Europejskiego Trybunału w Strasburgu o wprowadzenie zakazu spowiedzi usznej w kościołach całej Polski. No i ten tekst tak brzmi. Zwracam się z wnioskiem osobistym do Wysokiego Trybunału o wprowadzenie zakazu spowiedzi usznej w kościołach całej Polski ze względu na szkodliwość społeczną tego nakazu religijnego i łamaniu nim praw podstawowych człowieka gwarantowanych prawnie i konstytucyjnie. Zdaję sobie sprawę, że aby całościowo rozwiązać problem, należałoby pozamykać kościoły wszystkich odmian chrześcijaństwa oraz zakazać rozpowszechniania Biblii ze względu na zapisy urągające cywilizacji ludzkiej. Załączony do pisma akt oskarżenia Biblii nagrany na CD wyjaśnia zarzuty wobec obowiązującego prawa polskiego, które tam przedstawiłem, a które to zgłoszenie przestępstwa niestety rządząca polską żydowszczyzna odrzuca z każdego miejsca zgłoszenia. Czyli czynią to prokuratury, Ministerstwo Sprawiedliwości, ABW, chociaż zapisy tej literatury zwanej przewrotnie Pismem Świętym, czy też Słowem Bożym, to kanon zbrodni i zepsucia. W chwili obecnej następuje katastrofa całego imperium łupiestwa, czym jest tak zwana cywilizacja żydochrześcijańska, więc decyzja Wysokiego Trybunału pomogłaby przezwyciężyć skutki tej światowej hekatomby, czym jest żydowszczyzna, i odnaleźć się w dobrym, opartym na sławiańszczyźnie rodzinnym systemie społeczno-politycznym, jaki proponuję w swoich opracowaniach. W broszurce Biało-Czerwona Książeczka Wspólnotowości oraz książce Nowa Sławia, załączonych do niniejszego pisma na wzmiankowanej dyskietce. Uważam, że moje wystąpienie pociągnie za sobą dyskusję w całej UE i zostanie zwieńczone likwidacją całej żydowszczyzny, a więc kościołów i fałszywej nauki Einsteina, Newtona, CERN-u, ekonomii, gdzie zawarta jest lichwa, akcje, giełdy spekulacyjne i zainicjuje wprowadzenie systemu współżycia społecznego opartego na szacunku do każdego przedstawiciela Homo sapiens sapiens. Dlatego proszę o wnikliwą analizę mego wystąpienia. To było z tego roku, natomiast, proszę Państwa, ja akt oskarżenia Biblii to rozsyłałem już No, ponad 2 lata, można tak powiedzieć już publicznie. No, ostatnie wystąpienie miałem do ministra sprawiedliwości z 18 stycznia 2010 roku. To był wtedy pan Kwiatkowski. I treść, ja nie będę całej czytał aktu oskarżenia, ale no, takie najgłówniejsze jakby elementy. <clears throat> Akt oskarżenia przeciwko władzom wyznań i lub grup wyznaniowych i lub narodowych opierających się na Biblii i lub dla których Biblia jest księgą stosowaną. Wyznawcom wyznań i lub osobom należącym do grup wyznaniowych i lub narodowych opierających się na tradycjach Biblii i lub dla których Biblia jest księgą stosowaną. Współpracownikom wyznań i lub grup wyznaniowych i lub narodowych opierających się na tradycjach Biblii i lub dla których Biblia jest księgą stosowaną. Współpracownikom, wyznawcom i lub osobom należących do tych grup wyznaniowych lub narodowych opierających się na tradycjach Biblii i lub dla których Biblia jest księgą stosowaną oraz twórcom Biblii. Na podstawie następujących artykułów Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej z dnia 2 kwietnia 1997 roku. Rozdziału 1, artykuł 8, paragraf 1. Konstytucja jest najwyższym prawem Rzeczypospolitej Polskiej. Paragraf 2. Przepisy Konstytucji stosuje się bezpośrednio, chyba że Konstytucja stanowi inaczej. I rozdział 1, artykuł 13. Zakazane jest istnienie partii politycznych i innych organizacji odwołujących się w swoich programach do totalitarnych metod i praktyk działania, nazizmu, faszyzmu i komunizmu, a także tych, których program lub działalność zakłada lub dopuszcza nienawiść rasową i narodowościową, stosowanie przemocy w celu zdobycia władzy lub wpływu na politykę państwa, albo przewiduje utajnienie struktur lub członkostwa. Rozdział 2, artykuł 58, paragraf 2. Zakazane są zrzeszenia, których cel lub działalność są sprzeczne z konstytucją lub ustawą. I na podstawie następujących artykułów Kodeksu Karnego obowiązującego w Rzeczypospolitej Polskiej wobec zapisów całej Biblii. Rozdział 16. Przestępstwa przeciwko pokojowi ludzkości oraz przestępstwa wojenne. Artykuły 117, 118, 119, 120, 121. Oczywiście one są wyszczególnione, a tu tylko Państwu chcę rzucić jakby, bo to jest, proszę Państwa, no 10 stron. Więc nie będę tego tutaj czytał i później wyjaśnię, jak to można poprzeć. Artykuły 160, 162 i tak dalej. Proszę Państwa, więc rozdział 17 przeciwko czci i nietykalności cielesnej, a więc, no proszę Państwa, są również rozdziały przeciwko instytucjom. Łapównictwo, przekupstwo, sutenerstwo, zgwałcenie, niszczenie dowodów. No są wiele rozdziałów tutaj jest naruszanych Konstytucji. To tak W sensie ogólnym jest przedstawione. I tutaj motywacja jest taka, że po zapoznaniu się z treścią, częścią Biblii istotnych dla niniejszego aktu oskarżenia, z przykładami stosowania w Polsce i na świecie, mamy wiarygodną wiadomość o karalnym przygotowaniu albo usiłowaniu lub dokonywania czynów zabronionych, określonych w następujących artykułach kodeksu karnego. No i tu jest, proszę Państwa, od eksterminacji, czyli artykułu 118, przemoc, groźba, zamach stanu, szpiegostwo, zabójstwo. Więc oczywiście i tutaj również i do pana Czumy wcześniej wysyłałem. Także to jest w najwyższym stopniu zbrodnicze okoliczności spowodowane bezkarnym stosowaniem zbrodniczych, rasistowskich tradycji żydowskich, stwarzających ogromne zagrożenie dla narodu i państwa polskiego, sprawiają, że żądam natychmiastowego wszczęcia postępowania karnego przeciwko wszystkim władzom wyznań i lub grup wyznaniowych i lub narodowych opierających się na tradycjach Biblii. No i innym osobom fizycznym i prawnym powiązanym z tymi władzami. Żądam zakazania działalności wyznań i tych grup wyznaniowych. Żądam uznania Biblii za księgę nawołującą i pochwalającą do przestępstwa, w tym przestępstwa wojenne, przestępstwa przeciwko ludzkości z powodu przynależności narodowej, wyznaniowej, rasowej oraz powodów gospodarczych, politycznych i innych. Żądam stwierdzenia obywatelstwa, narodowości, rasy, wyznania, przekonań politycznych, przynależności politycznej i organizacyjnej oraz kolejnych miejsc pracy i zamieszkania osób fizycznych i prawnych określonych w niniejszym akcie oskarżenia. No i proszę Państwa, po wykryciu wszystkich osób fizycznych i prawnych określonych w niniejszym akcie oskarżenia, żądam zbadania, w jaki sposób osoby te osiągnęły obecny stan posiadania ruchomości, nieruchomości itd. Dla zabezpieczenia wszelkich kosztów procesowych oraz jak najbardziej prawdopodobnych roszczeń cywilnoprawnych żądam zajęcia majątków osób fizycznych i prawnych objętych niniejszym aktem oskarżenia, który stan posiadania został osiągnięty niezgodnie z prawem. Żądam ustalenia wszystkich winnych nieprzeprowadzenia do tej pory skutecznego postępowania przeciwko osobom fizycznym i prawnym określonym w niniejszym akcie oskarżenia. Żądam wyłączenia z wpływu na prowadzenie postępowanie wnoszonego niniejszym aktem oskarżenia wszystkich osób pochodzenia żydowskiego, a także wszelkich osób powiązanych w jakikolwiek szkodliwy dla wnoszonego postępowania sposób z objętymi niniejszym aktem oskarżenia przestępstwami lub przestępcami oraz osobami lub następcami prawnymi osób fizycznych i prawnych objętych niniejszym aktem oskarżenia.
W związku z tak długim istnieniem Biblii oraz opartych o jego nauki grup wyznaniowych i lub narodowych, jak najprawdopodobniej będących wylęgarnią czynów przestępczych, wyłącznie z czynami przestępczymi najcięższego stopnia na ogromną skalę, żądam zawieszenia aż do wyjaśnienia praw osób fizycznych i prawnych objętych niniejszym aktem oskarżenia w takim zakresie, który uniemożliwi tym osobom fizycznym i prawnym korzystanie ze środków i możliwości, które jak najprawdopodobniej uzyskały w wyniku popełnienia przestępstw, ukrycie środków, które jak najprawdopodobniej będą potrzebne na odszkodowania dla poszkodowanych osób fizycznych i prawnych, podejmowania działań zmierzających do popełniania przestępstw, wprowadzenia w błąd społeczeństwa i opinii publicznej, uniknięcia odpowiedzialności karnej i cywilnej. Uzasadnienie. Nie wszystko, co było przekazane ustnie, a następnie zostało częściowo spisane, zostało włączone do Biblii. Obok Biblii Żydzi gromadzili osobną swoją tradycję pozabiblijną i to dało początek późniejszemu Talmudowi. Tak zwani uczeni w piśmie komentowali tak tradycje pozabiblijne, jak i zawarte w Biblii, ponieważ uznano, że zawierają one wiele wiadomości i przepisów, które wymagają wyjaśnień. Szczególnie w późniejszych wydaniach, kiedy wśród Żydów utrwalała się nowa doktryna mesjanistyczna, według której obiecanym Mesjaszem nie jest jakaś osoba fizyczna, tylko osoba gromada, że sam naród żydowski jest Mesjaszem, wybawicielem nie tylko Żydów, ale całej ludzkości. Żydzi uznali, że są narodem wybranym, a nawet narodem mesjańskim, czyli zbawicielem, a diaspora, życie w rozproszeniu na całym świecie, nie jest karą Bożą za zamordowanie przez nich Jezusa, ale odwrotnie jest drogą i środkiem do opanowania politycznego, gospodarczego i kulturalnego całego świata. Oprócz zbrodniczości zapisów Talmudu zaskarżonego do Ministerstwa Sprawiedliwości 25 września 2001 roku przez Stowarzyszenie Ofiar Wojny Bielsko-Biała, którego respektowania i stosowania Żydzi pokrętnie się wypierają, a co już im jest niełatwo udowodnić. Biblia jest księgą uznawaną przez całe chrześcijaństwo i ruchy religijne pokrewne za księgę objawionego prawa Bożego. Pismo Święte to według nich najważniejsze zapisy w dziejach ludzkości, źródło prawa i moralności, wykładnik życia w każdej epoce i warunkach dla całej ludzkości. Uznawane są i podawane w tej księdze formy stworzenia wszechświata, powstania życia na ziemi, pojawienia się ludzkości na ziemi, jak też cała historia rodzaju ludzkiego, łącznie z wyraźnie podanym wybraństwem Żydów z woli Boga Stworzyciela. Jest to zdeformowana historia, bo dotyczy nie tylko nieprawd w sensie zasadniczym odnośnie Boga, historii ludzkości, ale samego narodu żydowskiego i jego przedstawicieli, co można sprawdzić w analizie porównawczej historycznej narodów sąsiednich, jak też w oficjalnych danych wynikających z oficjalnych badań naukowych.
Także prawa stanowione wielu krajów świata i inne instytucje uznają tę księgę za Pismo Święte i zabezpieczają konstytucyjnie jej uznanie i rozpowszechnianie. Wystarczy podać, że w sądownictwie Stanów Zjednoczonych następuje zaprzysiężenie na Biblię. W większości luksusowych hoteli świata Biblia jest nieodłącznym wyposażeniem pokoi. Przy uświadomieniu sobie faktu, że jest to księga żydowskiego kłamstwa historycznego i kodeks faszyzmu i zniewolenia całej ludzkości, widać, jakim niebezpieczeństwem jest pozostawienie tego stanu rzeczy. W niniejszym akcie podano tylko niektóre fragmenty i odwołania, gdyż wypunktowanie ich szczegółowe wymagałoby wielu tysięcy stronic dowodowych. Więcej w książce Kryptonim Prawda, ale i te są tutaj przedstawione są wystarczające dla zamknięcia możliwości dalszego rozpowszechniania tego dzieła zła i podjęcia działań likwidacyjnych sfery i instytucji opartych całkiem lub częściowo na tych kryminalnych kanonach. Dla ochrony obywateli przed szkodliwymi działaniami indoktrynacyjnymi Biblii ze strony kościołów, osób i instytucji niezbędne jest natychmiastowe zawieszenie możliwości propagandowych tychże czynników, które Biblię i jej zasady wdrażają i rozpowszechniają, oraz niezbędne jest zawieszenie artykułu Konstytucji i odnośnych aktów wykonawczych dotyczących swobody wyznania, a następnie zastąpienia tego artykułu treścią. Konfesja jest prywatną sprawą obywatela, co doprowadzi skutecznie do likwidacji struktur i hierarchii wyznaniowych. Dlatego istniejąca sprzeczność konstytucyjna Rzeczpospolita jako dobro wspólne artykuł 1 oraz Strażnik Bezpieczeństwa Obywateli artykuł 5 i Kreator Rozwoju Narodu artykuł 6 nie może dozwalać na zniewalanie w chorej ideologii faszystowskiej obcej grupy plemiennej, a to jest w artykule 53. Szkodliwości tego rodzaju zapisów dla całości życia Rzeczypospolitej objawiają się także w artykule 20 Konstytucji, gdzie wyróżniono własność prywatną jako podstawę ustroju państwa. W ten sposób każda inna własność państwowa, społeczna, spółdzielcza, wspólnotowa traktowana jest jako ziemia niczyja nawet przez urzędników reprezentujących interes państwa. Musi to doprowadzić do destrukcji państwa i eksterminacji obywateli, co obserwujemy w ciągu ostatnich 20 lat. Aby temu zaradzić, niezbędne jest zatem kierowanie się zasadami naczelnymi Konstytucji i należy zabezpieczać elementy podstawowe dla Rzeczypospolitej. W tym przypadku należy zablokować lub pozbyć się elementów szkodliwych dla całości Rzeczypospolitej przy współpracy wszystkich instytucji i instrumentów, jakie ona posiada, a więc użycie wojska, służb specjalnych, wprowadzenie stanów nadzwyczajnych i ograniczeń działań osób oraz instytucji działających na szkodę całej narodowej wspólnoty. W tym przypadku należy zakazać propagowania Biblii i jej treści oraz zlikwidować wszystkie kościoły i związki wyznaniowe oparte na jej zapisach. W niniejszym akcie podano tylko kilka przestępstw, od których roi się w całości dzieła. W części procesowej zostaną podane następne poza załącznikami.
Wobec fragmentów jak następuje. Już w pierwszym zdaniu Biblii jest kłamstwo. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię, a ziemia była pustkowiem i chaosem. Ciemność była nad otchłanią, a Duch Boży unosił się nad powierzchnią wód. Czyli to już jest przestępstwo przeciwko wiarygodności dokumentu, dlatego że każą to traktować jako Księgę Prawdy i świętą. No i dalej idziemy. A zasadziwszy ogród Eden na wschodzie, Pan Bóg umieścił tam człowieka, którego ulepił. Nie chcę tutaj dalej czytać, dlatego że to jest zawsze później podbudowane, proszę Państwa, cytatem, jak konkretnym artykułem, który łamie artykuł prawny. Więc tego jest dużo tutaj, bo to jest przestępstwa przeciwko porządkowi publicznemu, przeciwko wiarygodności dokumentów. Ja tylko będę czytał zastrzeżenia, bo proszę Państwa, no bo jakby tak czytać, to i pomrą wszyscy pierworodni w ziemi egipskiej, od pierworodnego syna faraona, który miał zasiąść na tronie, aż do pierworodnego syna niewolnicy, która jest przy żarnach, i wszelkie pierworodne bydło. Lecz na nikogo z Izraelitów nawet pies nie warknie, ni na ludzi, ani na bydło, abyście poznali, że Pan robi różnicę między Egipcjanami i Izraelitami. No i proszę Państwa, i to jest tak bez przerwy. To są związki przestępcze, to jest kradzież rozbójnicza, przywłaszczenie, pochwalenie złodziejstwa i szereg innych rzeczy, prawda? No, synowie izraelscy uczynili tak, jak kazał Mojżesz i pożyczyli od Egipcjan srebrne i złote przedmioty oraz szaty, a Pan usposobił Egipcjan życzliwie dla ludu, także im pożyczyli. No i tak złupili Egipcjan. I to jest pochwalone, że to jest dzieło Boże. Więc, proszę Państwa, i tak będziemy jechać przez całą tą Biblię, bo to są przeciwko nawet obrotowi gospodarczemu. No, proszę Państwa, cytaty z psalmów, z innych treści, różnych ksiąg tych biblijnych, z tych proroków ich, których tak wychwalają. No i będziesz ssać mleko narodów i karmić się przy piersi królów i poznasz, że ja, Pan, jestem twoim zbawcą, a twoim odkupicielem jest mocarz Jakubowy. Czyli cały czas, prawda, obcy będą paść, wasze cudzoziemcy przyjdą, prawda, z bogactwami, będą wam je przekazywać. No więc tu cały czas to się odbywa, ja tego nie będę całego Państwu czytał. No chyba nie jest to trudne jakby przekonać, że ja tutaj nie naciągam. I to, ja to złożyłem i oczywiście jednoosobowo jako sam. Prosiłbym Państwa o poparcie, bo proszę Państwa, no ja jeszcze w tym roku w marcu, no ja wyraźnie też wystąpiłem do wszystkich władz i to taki felieton prezentowałem również, gdzie tą treść czytałem, gdzie przedstawiłem, prawda, Tą szkodliwość działania władz i że można z tej żydowszczyzny bardzo szybko wyjść poprzez odsunięcie łachudrów od sfer władzy i wprowadzenie systemu już opracowanego. No, ja rozumiem, że zrozumienie, że naprawdę ta cywilizacja sławska nowa, tej nowej Sławii się sprawdzi i ona jest odporna na bardzo wiele, jest budująca, rozwojowa, próbuję tłumaczyć. Już nawet ze sfer, nazwijmy to, urzędników widać, że zaczyna istnieć przekonanie, że może coś w tym być, że ja nie ubzdurałem sobie czegoś, tylko jest to solidnie opracowane i że spokojnie można to poprzeć. No, na pewno żydowszczyzna upada, to przyznają sami, kręcą, bo jest ta pewnego rodzaju różnica interesów. No proszę Państwa, ja może powiem w ten sposób. Wstyd dorosłym ludziom się przyznać, że wierząc w kapitalizm są po prostu prymitywni, ciemniakami i działają przeciwko sobie tak naprawdę. Zysk takim opanował mózgi. Myśleli, że na tym się jedzie. Nie, proszę Państwa, na tym się nie jedzie. Człowiek jest stworzeniem wspólnotowym i tu się musi rozwijać. Tak jak musisz zadbać o rodzinę, to nie możesz myśleć tylko o szybkim zysku i przyjemności. Musisz zabezpieczać całą sferę życia, tak jak człowiek prymitywny musiał i upolować, i zadbać o nocleg. Dlatego powstawały te struktury większe. Potrzebna była rodzina, bo trzeba było, żeby na starość zadbali o ciebie <clears throat> twoi synowie i córki. Musiałeś wybudować dom, żeby przetrwać. Dla podtrzymania ognia potrzebna była gromada, czyli grupa szersza. I teraz dla zapewnienia życia, dla zapewnienia świadczeń, leków, także wykształcenia, obrony granic, konstrukcji nauki, czyli również edukacji i tak dalej. To są, trzeba pewne rzeczy z siebie, część tych dóbr przekazać, a nie latać tylko z reklamówką, prawda, po lewy towar, żeby sobie nową tuję postawić przed domem. No, niektórzy już dorastają, niektórzy nigdy nie dorosną, ale będą chciwcami, więc tutaj nie jest to, co ja proponuję, jeszcze ośmieszeniem chciwości, chociaż takie coś powinno nastąpić. Tu jest tylko prośba do Państwa, że no trzeba zrobić jakiś krok podstawowy, czyli nie siedzieć w ciemnocie tych szamanów, tych ich wydumanych cudów i tego okłamywania, nie słuchać, tego poniewierania, utrzymywania w zniewoleniu, szczególnie poprzez spowiedź uszną, tumaniące pielgrzymki i różne nabożeństwa zniewalającego i właściwie o to Państwa proszę, żeby to masowo poprzeć. Te wystąpienia ja mogę przekazać swoje te dokumenty, które występowałem do władz bezpośrednio, oczywiście na jakiś tam adres mailowy. Ewentualnie można głosy poparcia wysyłać również, bo ja przecież tutaj uważam, że to powinno mieć masowe poparcie, likwidację przede wszystkim ciemnoty, tumaństwa, niszczenia państwa. No proszę Państwa, tutaj żyjemy i my odpowiadamy za to państwo i właściwą przyszłość. I już chyba w gorszym upadku Polska być nie może, niż jest w tej chwili, po tych 20 paru latach tego wspaniałego kapitalistycznego cudu, prawda? Więc należy, uważam, tutaj wziąć się troszeczkę czynniej do działania. Dziękuję bardzo.